Widzowie, i, i w dzisiejszym odcinku sobie zagramy w Better Italian Brainrot. Także mamy tutaj Boneka Ambalabu i Los coś tam, <laughs> coś tam, także Boneka Ambalabu.
Movavi,
A wy nie zapomnijcie zostawić, jeśli wam się będzie podobało, łapeczki do góry i subika.
Movavi,
Także dobra, no i walka.
Movavi,
Okej. Okej. Ja mam podstawową tą pałkę, ale myślę, że dam, ja, dam jakoś radę.
Movavi, Movavi,
Mam nadzieję. W ogóle jakie są tu brainroty? Okej, dużo tych idzie ci brainrotów.
Movavi,
Dobra, spoko są te brainroty. Ale zanim to kolejną rundę sobie ro rozpoczniemy, to tutaj sobie zakręcimy.
Movavi, Movavi,
O, o, o! A, dobra. Ale zawsze to jakoś urozmaici ten, nie?
Movavi,
A, bo nie mamy. A, bo myślałem, że jeszcze hop, e, slime, okej.
Movavi, Movavi,
A, bo ten czat mi, dobra, nie ma. E, dobra, ja to bi, top, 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 bi, top, bi, top, bi, top, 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 bi.
Movavi,
I pięknie.
Movavi,
O kurde! On prawie zabije na hita. Nie, dobrze.
Movavi,
No, no, no. E, dobra, napiszę byle co, to może się to jakoś ogarnie, że tak powiem.
Movavi, Movavi,
Dobra, w sumie to tam <clears throat> nie wiem, co napisałem.
Movavi,
Okej. Elefantucci, Kiwiucci.
Movavi,
Albyśmy tutaj i
Movavi,
ja po prostu... Nie, nie idzie, dobra, nie ważne.
Movavi,
Dajmy na L tu jak E nie, Elefantucci Kiwo Kiwiochi.
Movavi,
Ej, dobra, te, te nazwy są z kosmosu.
Movavi,
Także nie dziwcie się, że ja ich nie mogę przeczytać, błagam, nie?
Movavi.
One są z kosmosu, one są z kosmosu, no. <laughs> Co mogę więcej <laughs> powiedzieć? Dobra. Ile tych brain... Dobra, no. No to najfajniejsze takie, nie? Są tu i w ogóle. Ja bardzo lubię o din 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 dun, ma din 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 dun. Ale nie ma Mateo. Ajajaj, szkoda. O, Elefantucci Banucci. Ej, szczerze? Szczerze? Ja wolę Elefantucci Bananucci. Jakoś nie wiem, wolę po prostu. Mhm, dobra. Okej, dobra. Dużo kaski już mam. To mi się podoba. Dobra. Uuu, panowie i panie, no. Niestety, no, giniecie.
Gniecie. Ojej, bo ja za... A. Um, no co mogę powiedzieć? Zostałem zabity. <laughs> To nie miało być tak czasami, że ja miałem kogoś zabić, a nie ktoś mnie. Przepraszam bardzo. No. Dobra. O, widzicie? Ja, jak ja napisałem dawaj, to on dał radę. Widzicie? To jest przeznaczenie, że... <laughs> Dobra, mnie już odkleja od tych brainrotów. Trochę. I to bardzo mnie już odkleja. <laughs> Dobra. Postaram się, żeby mnie nie odkleja.
Buffo Fardello, nel centro della città, tra macchine e calore.
Dobra. Frigo Camelo Bufo Farello or. Or, or, or.
Boneca Ambalabu, entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini.
O, Boneca Ambalabu, no wolę Frigo Camelo Bufo Farello. Także lecimy. Dobra, w ogóle nie, nie wiem, czy wiecie, ja mam e, ten, ja mam Frigo Camelo Bufo Farello w domu, bo on, bo on jest lodówką, tylko że nie mam e, ten, dobra, ej, dobra, widzowie, przepraszam mnie, ale mnie już tak odkleja od tych brainrotów, że e, to się nie mieści wam w głowach i mi, każdemu. <laughs> No, oj, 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 Bobrito bandito, El Bobrito gangsterito, banditelli do Bobrelli i leżysz i gnijesz. Esa. Dobra, esa, esa, esa. Dobra, co tu mamy?
Boneka Ambalabu, entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini.
Ambalabu. Okej. Boneka Ambalabu. Or. Tralla. No, tu każdy pójdzie na tralala, tralala. I to tak się skończy, że po prostu każdy poszedł na tralala, tralala i no od razu wygra tralalelo, tralala. A jeszcze na szybko zobaczę. Mm. Tak, tutaj. Yy, a, no, patrzcie, no, a nie mówiłem? Patrzcie, ile tu ludzi yy, weszło na tralalelo, tralala. No i... No i, no i, no i tak się zakończyło. Dobra, spina, spina, spina sobie. I ło, prawie by było tej kosy, co ten... Ej, czy ja to...
Elefantucci Panucci, Ele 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 elefantelli,
Co trafiłem? A nie, tysiąc. Dobra. Nie, chyba to nie będzie w tej rundzie. Chociaż nie, będę, będę.
Fucci, Kiviucci,
O! Okej. Fajnie. Fajnie. Jak najbardziej. Ja idę na elefantucci i bananucci. Tylko dobra, ale ja bym chciał, nie? Mm. Jakoś tak to zrobić. Ja dobra, w sumie. No bo ja bym chciał to wymienić, nie? Ale jak tam klikam, to jakby nie mogę, bo tutaj mam mm, czat. A chyba, że... Popatrzę, powiększę się to, czyli generalnie bym... A dobra, nieważne, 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 nieważne. Naprawdę <laughs> nieważne. Mm, dobra, co tu mamy teraz za brainroty?
Frigo Camelo, Buffo Fardello, nel centro della città, tra macchine e calore.
Okej, Frigo Camelo, Bufo Fafelo. Dobra, or.
Cappuccino Babuino.
Cappuccino Babuino. Cappuccino Babuino. Lecę do ciebie, Cappuccino Babuino. Patrzcie. Zobaczcie i, i on ma mi, on ma plus tysiąc aury, no zobaczcie, jaki chłop ma chill, nie? No to jest to, no co? <laughs> No co? No dobra, ci ludzie są... Eee, eee, no co ja mogę powiedzieć, no. Zostałem po prostu wyja- wyjaśniony, no. O, tum, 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 saur. Gdybym ja sobie kupił tum, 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 saur, to już byście nie, nie byli tacy mądrzy.
Bananucci.
Fan elefantucci, bananucci.
Bombardini. Frigo Camelo, Buffo Fardello, nel centro della città, tra macchine e calore.
I czemu ciągle są te same, na przykład nie ma tum, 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 saur, albo bombardilo krokodilo, albo chimpanzini bananini, czemu? Dobra, pewnie teraz tu znowu każdy poszedł i nie tam poszedł, bo było to samo, to znowu by ten, ale ja jestem mądry, Jezu. Siu, jak jestem mądry. O, no dobra, chodź tu. Co? Ja tak biję? A nie, ten gość bił. A już się cieszę. <laughs> No i dead. Dobra, z nim jest taka esunia. Dobra, o, kupuję sobie. Okej, mam. Fajny taniec. Także mega fajnie też. <laughs> Me- mega fajny taniec i, me i mega fajnie. Dobra.
Elefantucci Kiviucci.
Ci elefantucci kiwiucci. Dobra. Or.
Zebra Zubra.
No w końcu coś innego. Zibra, zubra, zibralini, zibra, zibroucini. Nie umiem tego dobrze powiedzieć, bo jak wiecie, te brainroty to dobrze się nie da powiedzieć, bo są takie ciężkie do wymowy. Dobra, widzowie, elef... Aha, bo tam jest elefantucci kiwioci, a tutaj zibra, zubra, zibralini. No dobra, to sobie tutaj... Aha, bo, aha, bo się bijemy. Dobra, chodź tu. Dedasz.
Dedasz, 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 dedasz. No dedasz, mordo, jest. Dobra, do, dobrze im tak. Dobra. A my wyjdziemy tutaj mm, grze. Także dobra. Um, tutaj weapons um, i um, tutaj flarowy pistolet. Wiem, że jest bardzo mocny. Bo ja ogólnie w to gram. Aha, w ogóle jesteśmy w Rivalsach, ja, jakby ktoś pytał. A może te, to by było dobre? Co myślicie? Było flar ogólnie, to się nazywa. Tak, to jest to. Mhm. Pięknie. Dobra, mamy. Dobra, play. Mm. Może V, dwa V dwa. Mm. Do V dwa będzie spoko. No i dobra, czekamy. Bo jeszcze zadanka sobie popatrzymy. Aha. A, play duelsy. Um, eliminacje, win duelsy. Dobra. Proste. Bardzo prościutkie. Hmm. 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 Dobra. Dobrze, że zmieniłem grę, bo, bo tamtych brainrotach już mnie tak odklejało. Sami widzieliście, że... Dobra, bardzo dobrze. Mm. Nie no, mordy. Na to dawajcie, to jest fajne. Dok? Dok? No dobra. Ja w ogóle zapomniałem, jakie mam tu dowalone bronie. Dobra. Dobra. O! O, o! Dobra. Przeładuję. O! A myślałem, że to jest typ. Dobra, widzowie, tutaj plecy mi robię. Siema, dead. Dead. No, no i widzicie tą wprawę? Ja jestem taki dobry. Dobra. Ten karabin też e, robi swoje ogólnie. No bo co mogę powiedzieć, jest bardzo mocny. To bardzo mocny. Dobra. Wow, wow, wow. Okej. Okay.
Widzieli mnie chyba. Dobra. On ma biało. Dostał, dobra. Le- lecimy. Dobra, tu jest... O! Chłopie! Nie jestem... O kurde! Ma katana. Dobra, ale ja go wyjaśnię. <laughs> No widzicie, jaka to jest essa z nimi? A! Jakim cudem ja... A bo ja myślałem, że tamten... Albo to mój został pokonany. Jezu, ja myślałem, że tamten... O Jezu, ale się ten... Już się zakręciłem. Ja nie mogę. Ja do... Kurde. O, patrz, patrz. No. Dobra. O ty. Dobra. No spokojnie. Ajajaj. No dobra, ale poobserwujemy sobie naszego. O, łuk ma. Spoko. Mój ma przewalone. Dobra. Dawajcie, dawajcie. Proszę. Aj. Nie, dobrze. Dobra. Hop. To fajny dźwięk jest, patrzcie. Fiu, fiu. Fiu, fiu, fiu. Dobra. No kurde, flesza mi dali. Ej, dobra, ten flash jest kozacki, patrzcie. Ja nie, ja nie wiedziałem, co jest grane. Tam ktoś jest. U, aha, tu byli. Serio? Dobra. Nie wchodzisz tu.
Patrzcie, patrzcie. Złapek? Złapek? Aj, <laughs> ja chciałem go z łapek wykończyć. Okej. No daj mi kolego. To jest mój w ogóle? Tak, to jest mój chyba. Oj, mój ma osiem H P, a dobra, to już po ptokach jest. Przecież ja temu też dałem sporo. Aha. Miał tylko tyle H P? Nie, dobrze. Dobra. O, o, tutaj. Się skryje. Dobra. Mhm. No nie, no flesza. Dobra, dostał. Flesza, znaczy flarę. Granat. Dobra. Aj, no kurde. Ej, ta kusza jest jakaś O P. Ta kusza jest jakaś O P, serio. Nie wiem, za ile ona jest. Ale wygląda na mega drogą. Ta kusza. O, serio. Ha? Dostał? Dobra, on jest, on jest jakiś blady. Walę go. Dobra, dostał. Okej, przeładowałem. Teraz mogę iść, pomóc. Ule, dostał! Wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy. Dobra. Dobrze, dobrze. Mm. Ten gościu tutaj często przychodzi. Ja się tutaj skampię. O. Oj, oj. Idę z drugiej strony. Chociaż nie.
Siema. Siema. Dead. Siema. Dead. <laughs> Mam normalnie aimbocika. No, oczywiście żartuję teraz z aimbotem, ale mam takiego cela, gdzie zauważyć. Dobra, lecę. Tu, o, tu, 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 tu. Dobra, chociaż nie. Tu. Dobra. Dobra. Tu. Niebezpiecznie się robi. Dobra, dostał. Ja mu tam flarę daję. <laughs> Zginął. Gdzie? <laughs> Dobra, S. O. Ale bambiczyk. Bambiczku. O. Bambiczku. Zostaw mnie. Ciu, patrz, i ja go wyrolowałem. Bo to jest ten mózg. To jest ten big brain. To jest ten big brain. Dobra. Okej. Okej. Okay. No. Chłopcu mi... Mój kolega mi rzucił flesza. Ugram to może. Dobra. Piłka. Trzyma. Dobra.
Jest! S? No i patrzcie, niby cały czas przegrywaliśmy, ale jakoś wygraliśmy. Także bardzo dobrze. Mi się to bardzo podoba. Wy się tak, pewnie się tak dziwili. Esa mordy. Esa, esa. Dobra, <laughs> ten, ten odcinek był trochę emocjonujący, także jeśli wam się podobało, to zostawcie łapeczkę do góry i subika na tym kanale. A ja się z wami żegnam. Pa, pa. A, pa, pa.